Pierwszy komputer, na którym ja cyfrowo zapisywałem, to był Celeron 300. Pamiętam to doskonale.
Obawiam się, że młodzi to będą oglądać, nie wiedzą, o czym mówimy.
Czy 200, no w ogóle nie będą wiedzieli, o czym mówimy. Tak. Wiesz, oni nie zawsze są świadomi tego, jakie brzmienie chcą. Z gitary na przykład.
No więc właśnie, dlatego z tobą o tym rozmawiam, czyli...
I wiesz, czasami jest tak, że gościowi się podoba brzmienie, które ma tam maks dużo góry, a to jest duża bolączka młodych kapel, które przyjeżdżają z jakimiś tanimi wiosłami i powiedzmy te wiosła czy nie stroją, czy tam, kurczę, mają menzury źle poustawiane. Te nagrania na setę są fajne, one są bardziej emocjonalne, tak? One po prostu, to jest jakaś energia, która się wytwarza w tym momencie. Przy nagraniach po śladach, no to już to gdzieś znika, tak? To każdy osoba.
Spoko, spoko. <laughs> Zawsze, początki <laughs> to się Cześć, jesteśmy w Lodowa Studio w Łodzi i Maciek Mularczyk, z którym chciałem porozmawiać na tematy nasze wspólne, w związku z tym, że właśnie.
To się wytnie.
Powiedz mi, co taka rasowa, stylowa osoba robi w tym studiu między takimi stylowymi zabawkami dla muzyków?
No, tu muszę się przyznać, że studio nie jest moim jakimś tam wymarzonym, nie jest moją wymarzoną sytuacją, bo raczej właśnie lubię realizację live. One dają taką specyficzną jeszcze adrenalinkę, bo to trzeba zrobić wszystko w biegu.
Szybciej. Tak, szybciej trzeba pracować.
<laughs> Trzeba działać, kurczę, nie ma tam czasu na jakieś poprawki, pomyłki, kurde, trzeba po prostu się skupić, tak, trzeba się skupić na tych 2 godzinach, czy tam półtorej godziny show, gdzie po prostu no musisz z siebie dać wszystko, tak?
Trzeba całe swoje doświadczenie przerzucić.
Wiąże się to z jakąś taką adrenaliną i chyba to bardzo lubię, bo zdecydowanie wolę wyjazdowe sytuacje niż studio.
Oczywiście nie mówimy o adrenalinie po koncertach, tak? No bo <laughs> mówimy podczas koncertu.
Podczas koncertu, tak.
<laughs>
No i przed, tak, bo to ma jakby tak, że jak to wyjdzie, tak?
Zawsze jest ten dreszczyk taki emocjonalny, tak się już wszystko,
Próba wyszła znakomicie, wszystko się udało, ale przychodzi ten moment, gdzie startuje show i dostajesz dreszczyk.
tak, ale
A jeszcze jak jest fajna interakcja publika, zespół i to się wszystko jakby jeszcze na twoich plecach ciarkami objawia, to jest w ogóle już klasa.
powiedz mi, jak mogę wykorzystać jako muzyk, przychodząc do ciebie, twoje doświadczenie.
Człowiek się faktycznie w tej branży to się uczy cały czas, tak? I to jest coś takiego, że ja z młodych też bardzo dużo czerpię. To znaczy nie zamykam się w swoim zadufaniu, że wszystko potrafię najlepiej, bo naprawdę jest masa młodych ludzi, którzy Nie wiem, może z racji tego, że jest dużo większa dostępność narzędzi, sprzętu i tak dalej, po prostu to wszystko poszło bardzo do przodu. I o ile doskonale wiesz, że to nasze pokolenie miało z tym cholerne trudności, bo w ogóle robić koncert na jakimś tam zawodowym sprzęcie to było, to była w ogóle raz w sezonie się trafiało.
Raz w sezonie albo dwa.
Tak samo w studiu, no, rzeźbiło się na czym się dało. Po prostu jakieś tam, ja pamiętam swoje jakieś tam pierwsze produkcje, które były gdzieś w garażach robione, kurczę, na jakichś tam naprawdę amatorskich interfejsach <laughs> i komputerze, który miał dysk 2 giga.
Ale miało to również swoje dobre strony, no bo też, wiesz, łapało się tą chwilę, no nie? I
Łapało się chwilę, a przede wszystkim, kurczę, trzeba było dużo bardziej chyba przemyśleć swoje ruchy. Trzeba było dużo przy tym myśleć. To znaczy się, nawet z takimi banalnymi sytuacjami, że miałeś do dyspozycji dysk 2 giga, który był wtedy jakby szczytem możliwości, tak? Pierwszy komputer, na którym ja cyfrowo zapisywałem, to był Celeron 300. Pamiętam to doskonale. Podkręcony, chyba 56 mega RAMu, czy 200, no w ogóle nie będą wiedzieli, o czym mówimy, tak.
obawiam się, że młodzi to będą oglądać, nie wiedzą, o czym mówimy.
I dysk twardy miał 2 giga, więc zmieszczenie sesji w ogóle na czymś takim było niemożliwe, więc trzeba było między zgrania robić, albo nagrywać ślady, wypalać na płytach CD, bo wtedy DVD nie było, albo przerzucać to na adaty taśmowe, kurczę.
Trzeba było robić zgrania. Mhm.
No były różne kombinacje, żeby w ogóle się z taką sesją zmieścić, tak. Później problem z wgrywaniem tego z powrotem, żeby to zgrać. No kurczę, w ogóle masakra, no masakra.
Synchronizować, no.
Więc to trzeba było wszystko mega przemyśleć. No i z racji tego, że też nie było softu, nie było narzędzi, no po prostu robiło się to naprawdę w takich warunkach trochę spartańskich.
Na pewno ja pamiętam, że robiło się to dłużej, więcej czasu się na to więcej czasu poświęcało. Sam fakt teraz technologii się zmienił, mamy to szybciej, ale czy sama technologia pozwoli nam przenieść nasze emocje, które chcemy uzyskać jako grania, jako grę na instrumentach, czy śpiewanie, czy jakkolwiek, cokolwiek związane z dźwiękiem, bez twojej na przykład pomocy, czy jesteś w stanie im pomóc jakoś? W jaki sposób?
Nie no, oczywiście, że jest masa takich sytuacji już, nawet jakieś tam uwagi dotyczące choćby tego, jak nastroić bębny na live'ie, tak, żeby to dobrze zabrzmiało na paczkach, bo
Czy
Niekoniecznie to, co w głowie tam u muzyka grającego na tej perkusji siedzi.
A w studiu stroisz bębny?
Tak, tak. Aczkolwiek coraz częściej też się posługuję jednak oprogramowaniem, podkładam próbki albo tam zostawiam blachy żywe na przykład, albo...
Mhm. No więc właśnie, ale jeżeli pracujesz z próbkami, no bo wiadomo, że czasami zdarza się tak, że no niekoniecznie te bębenki pójdą tak trzeba, jeżeli pracujemy z młodszymi muzykami, jeżeli chcemy podpróbkować to, czy nie ma takiego problemu, że jeżeli bębny są inaczej nastrojone lub każdy inaczej tom, czy nie masz potem problemu w overheadach, jeśli podłożysz to? Czy warto stroić nawet jeżeli się...
Warto. No warto. <laughs> To jest, zawsze warto doprowadzić sytuację w studiu. Ja mówię, ja nie jestem jakimś tam rasowym studyjnym realizatorem.
Ale tu nie chodzi o to, czy jesteś rasowym, czy nie rasowym. Twoje doświadczenie spowodowało, że się chciałem z tobą spotkać.
Natomiast tak. No okej, dlatego mówię, że strojenie bębnów, no generalnie w ogóle strój jest jakby podstawą tego, żeby jakiś tam dobry sound uzyskać. Już pomijając tam kwestie techniczne muzyków i tak dalej. Prawidłowe omikrofonowanie, nastrojenie tych instrumentów, ustawienie odpowiedniego brzmienia na piecach, czy właśnie nastrojenie baniaków dają jakby już na dzień dobry pewien bonus.
To od razu lepiej brzmi podczas nagrania.
Od razu wszystko, tak, od razu wszystko lepiej później jakby się skleja, tak, w miksie, czy tam później przy składaniu tych rzeczy.
A powiedz mi, jak młodzi przychodzą, gdzie cały czas grają, akurat teraz stricte mówię o nie perkusji, przepraszam, o gitarze czy o basie, tak, czyli o instrumentach strunowych, grają i używają już świetnie brzmiących wtyczek czy pluginów, zwał jak zwał, czyli takich dobrze zrobionych.
Mhm.
Jeżeli im dajesz coś takiego, czy dla nich ta różnica brzmienia wywiera jakiekolwiek wrażenie, czy lepiej im to brzmi z komputera, czy lepiej z mikrofonów?
To jest bardzo różnie. No. To jest, kurczę, podzieliłbym tych ludzi, którzy grają na dwie grupy, tak?
No więc właśnie chciałem posłuchać, nie?
Znaczy już pomijam w tej chwili jakby ich możliwości techniczne, czy tam jak oni grają pod względem właśnie technicznym.
To nie, to nas nie interesuje zupełnie, bo to...
Natomiast są dwa podejścia, takie ewidentnie dwa trendy, nie?
No więc właśnie, o tym chciałem porozmawiać.
Jeden to jest trend taki, że robimy, no staramy się z bardzo słabego czegoś ukręcić po prostu mega coś.
Mhm.
A drugi trend jest taki, że nie, ma to być tak jak jest, tak? Czyli nawet jeżeli tam są jakieś braki soundowe czy coś, po prostu chłopaki chcą tak.
I ja to szanuję, bo jakby to jest bliższe prawdy, no, to jest bliższe prawdy. No i wtedy warto poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby tam przygotować te instrumenty odpowiednio, bo jeżeli to ma być robota, która ma głównie przebiegać później w komputerze, czyli równanie, podkładanie próbek, albo nagrywamy jakiś rough ślad tam z gitary i później tam sobie szukam brzmienia pieca albo coś.
Mhm. Mhm. Robisz tak? Często nagrywasz z mikrofonu i z D-Boxa, tak?
No robię często, tak.
Żeby robić re-amping, tak? Ramping.
Tak, dokładnie. Ale dlatego nawet, wiesz, oni nie zawsze są świadomi tego, jakie brzmienie chcą. Z gitary na przykład.
No więc właśnie, dlatego z tobą o tym rozmawiam, czyli...
I wiesz, czasami jest tak, że gościowi się podoba brzmienie, które ma tam maks dużo góry i wiesz, i takie sobie tam ukręci na tym piecu. No ja powiedzmy, mogę go próbować nakłonić na to, żeby inaczej, ale jeżeli mu to siedzi w głowie i tak chce, no to tak. No nie chcę z nim dyskutować na ten temat za bardzo.
No ale dobrze, ale jeżeli... Jasna sprawa, ale no dyskutowanie...
Znaczy nie, staram się wytłumaczyć i zawsze staram się, oczywiście staram się powiedzieć, dlaczego takie brzmienie może nie być dobre później w miksie, na przykład, bo będzie miało za dużo góry jeszcze po jakiejś tam kompresji, po czymś tam jeszcze to wszystko powyłazi bardziej. Aczkolwiek, no jeżeli ktoś ma już jakiś tam w głowie ułożone to swoje brzmienie, no to nie mi dyskutować z tym, tak? Po prostu chcesz tak, nagrywaj tak, ale ja sobie biorę tak czy inaczej ten ślad RAW, bo ja nie wiem, czy może się to brzmienie dobrze zmiksuje, ale może się okazać, że się nie będzie dało dobrze zmiksować, więc zawsze mam coś w zanadrzu, co mogę wykorzystać do rampingu, przepuścić sobie przez jakiś tam piec, który będzie miał bardziej miękkie brzmienie, wiesz.
Mhm. Gdzie możesz... Jasne i... No to potem w końcowej produkcji może dużo pomóc, bo może być też tak, że chłopcy, czy też dziewczyny, czy inaczej muzycy dostaną ten sprzęt, no i idą, to macie, zagrajcie, a tu jednak jest już problem z tym ustawieniem, bo tam są już setupy ustawione przez jakichś fachowców i to już gra samo w sobie świetnie brzmi i potem tak naprawdę ciężko jest to odwzorować na piecu takim konkretnym, wiesz.
W samym miksie, tak, pomaga, nie? Samo w sobie dobrze brzmi, dokładnie. Konkretnie, tak.
Ja gdybym wszedł do studia takiego i zobaczył te piece, to bym był wow, już zrobiłem to, wow, więc sam bym chciał pograć i sam chciałbym to usłyszeć, no nie? A czy młodzi mają to, czy już niekoniecznie?
Mają, mają.
Mają?
To znaczy
Chwała Bogu.
generalnie jest parcie na to, żeby sobie zagrać na fajnym piecu. Jeszcze my tu mamy taką filozofię, znaczy, wiesz, ja nie jestem właścicielem tego studia, jest nim pasjonat, który jakby dysponuje tu, ja wiem, ale
Jasne, opowiedz o niej. Ja rozumiem, ale ja mówię teraz o twojej pracy.
Ustaliliśmy tak, że nawet gitary, które tutaj są, co się rzadko zdarza w studiach, że gitary udostępniamy. Więc, a jest tu parę eksponatów takich naprawdę, że można sobie...
No to prawdziwy pasjonat. No, no widzę właśnie, widzę.
A to jest duża bolączka młodych kapel, które przyjeżdżają z jakimiś tanimi wiosłami, powiedzmy te wiosła czy nie stroją, czy tam, kurczę, mają menzury źle poustawiane, niekoniecznie pick-upy są dobrze ustawione. Tutaj można sobie skorzystać, kurczę,
No bo...
z topowych instrumentów na fajnych piecach. I generalnie tak to się odbywa, że przyjeżdżają, o i kurczę, mógłbym skorzystać tam z gibola, nie? No jasne, <laughs> nie? No sobie podłączę, wow, nie, no fajnie jest.
Ale jest jeszcze...
A jest taka tendencja, nie, że wiesz, no jest, słychać tą różnicę, tak?
No więc...
Jak ktoś przyjeżdża z wiosłem za 600 zł, które jeszcze tam nie jest nawet przez lutnika tknięte, żeby tam poprawić pewne rzeczy i bierze, wiesz, wiosło stąd, podpina i...
No wiesz, no też nie ma co wymagać. Jeżeli zaczynają, to trzeba...
Jasne, jasne. Ja też nie mówię tego złośliwie. Fajnie, że mają chęci, fajnie, że wiesz, się starają i fajnie, że mają takie parcie na to, żeby mieć coraz lepszy sprzęt, bo wiesz, też jak to zobaczą tutaj, posłuchają, to kurczę, dochodzą może, mam nadzieję, niektórzy do wniosku, że warto trochę pieniążków zainwestować w dobry instrument, w dobry piec i wiesz, jakby to się też przekłada.
I też w artykulację, bo nawet świetna gitara i świetny piec nie będzie dżin dżin albo dżin dżun, no nie? Tutaj to jest...
No tak, ale tego to już jakby tutaj, ja ich nie jestem w stanie nauczyć. No, powiedzmy, mogę zwrócić uwagę na tam pewne błędy takie, które ewidentnie popełniają.
Czyli przydałby ci się kurs pedagogiczny, żeby móc to porządnie zrobić.
Może i tak.
<laughs> Oczywiście swoją praktyką, ja to rozumiem.
Może i tak. Aczkolwiek, no mówię, no też w trakcie jakiegoś tam nagrania, no podpowiadam, jak jest jakieś tam, czasami są jakieś harmoniczne problemy, że no, ktoś nie do końca kuma, że tam ten dźwięk nie może być, kurde, wstawiony w solówie, bo po prostu, kuźwa, nie pasuje, nie?
No nie pasuje, no nie? I też, i też pewnie jak są problemy aranżacyjne, to zdarza się często tak?
Więc tak, nie? To jest tak, i to powiedziałbym, że wśród młodych zespołów to jest chyba największa bolączka, tak? Znaczy tam nie myśli się za bardzo o tym, o aranżu. Bardziej się ma jakąś tam wizję jakiejś piosenki i mało jest myślenia o tym, jak to będzie później wyglądało. I no jest tendencja, żeby przepakować tam po prostu instrumenty, które w niektórych partiach, instrumenty, które się ze sobą nie za bardzo... Nie ma przestrzeni, brakuje jakby takiej zostawienia przestrzeni w aranżu do tego, żeby pewne rzeczy tam uwypuklić, pewne rzeczy schować.
Mhm.
Ale aranżacyjnie też mówię, że na przykład tutaj by było warto dograć jeszcze jakąś gitarę, a tutaj może niepotrzebna jest ta druga, bo całkiem fajnie jest bez niej.
Jak to przyjmują, jak to mówisz, że...
Tam no, wiesz co, raczej tak Z pokorą, no i wiesz, że może tak, no i przeważnie się <laughs> okazuje, że tak, że może to lepiej jest, nie?
Dlatego mówię, że to doświadczenie w tym momencie wygrywa.
Ale to ja mówię, ja nigdy nie aspirowałem do tego, żeby być jakimś producentem. Ja mogę podpowiedzieć, mogę coś tam, wiesz, no z racji, no faktycznie jakiegoś tam nie wypieram się tego, no ja całe życie jakby w tych tematach siedzę, więc już choćby nawet obserwując muzyków innych kapel, też wiem, na co takich może i lepszych, i gorszych, wiem, na co zwracają uwagę, a co często jest pomijane, a jest ważne. Wśród młodych kapel, które akurat tak się poskładało teraz, że większość to tych rzeczy, które robię, to są młode zespoły. Boli mnie troszkę jedna rzecz, że jakby taka łatwość i dostępność studia, czy tam nawet jakiegoś w formie home recordingu, generalnie bardzo mało uwagi zwracają na to, żeby porządnie przygotować materiał.
Mhm.
Coś jest tam po łebkach zrobione, coś jest po łebkach zrobione i się wydaje, że to już wchodzimy i nagrywamy, nie?
Uwierz mi, że to nie tylko u młodych zespołów.
Kurde, no i po prostu, no, <laughs> może i nie, ale ja nie miałem dawno takich, wiesz, zespołów zawodowych w studiu, gdzie po prostu faktycznie ten materiał jest przygotowany i wszyscy wiedzą, co chcą uzyskać i wszyscy są przygotowani na tyle, że na przykład jakieś tam równanie bębnów to jest symboliczne, typu tam parę ruchów.
<laughs> Nie tylko u młodych zespołów. Mhm. A więc właśnie.
A tu czasami trzeba niestety ingerować tak, że poświęcamy dużo więcej czasu na edycję niż na nagranie. Tak?
Mhm.
W ogóle fajnie jest tutaj akurat w Studio Lodowa, że mamy tutaj 4 pomieszczenia, łącznie z reżyserką i tutaj, no zaraz powiem.
Właśnie opowiedz troszeczkę o nich.
I tutaj jest taka sytuacja, że tu super można jakieś takie sesyjki na setkę grać, bo jest odseparowane, są bębny, które widzimy tutaj.
Mhm.
Generalnie gitary możemy tutaj nagrywać i wokal jeszcze w osobnej kabince, więc kurczę, jest jakby komfortowa sytuacja, żeby takie nagrania na setkę robić. To jest szybkie pod warunkiem, że jest dobrze przygotowane, tak? Czyli wracamy do tego, co mówiłem.
Bo sprzęt, z tego co widzę, jest pro, więc naprawdę mieć sprzęt pro i słabo zagrać to jednak tak nie wypada, no nie?
Tak. No. Więc mówię, te nagrania na setę są fajne, bo one są przede wszystkim, one są bardziej emocjonalne, tak? One po prostu, to jest jakaś energia, która się wytwarza w tym momencie. Przy nagraniach po śladach, no to już to gdzieś znika, tak? To każdy osobno nagrywa, nie ma interakcji między muzykami, to się od razu słyszy, to jest w ogóle, to jest bardziej sterylne, to jest później wiadomo do obrobienia gdzieś tam w komputerze, jeszcze do podrównania do tego i wychodzi z tego fajnie brzmiący materiał.
Mhm, mhm.
Ale w którym czegoś brakuje, tak? Brakuje duszy. Jak jest interakcja tutaj między perkusistą a gitarzystą, oni patrzą na siebie i tu, i aż tu się podjarali, wiesz, no zaczęli grać troszkę szybciej, ale kurde, to ma w sumie, wiesz, w sumie ma to pazur, nie?
I czuć to od razu, to nie? Mhm. Bo sama kwestia nagrania na setkę, ja też mam taką, znaczy nie ja tendencję, tylko taką zauważyłem, że nawet zespoły, nie tylko młode, co też troszeczkę bardziej doświadczone, nagrywają na setkę po to, tylko żeby ten swój materiał, żeby potem mógł przeanalizować i zobaczyć, co się dzieje, a później taka rzecz, zdarza się taka sytuacja, że często połowa materiału w ogóle zostaje nagrana na setki tej, którą wykonywaliśmy.
I to jest fajne, nie? Tak. Więc wiesz, właśnie o to chodzi, że to są różne też gatunki muzyczne, tak? W niektórych bardziej ważne jest to, żeby ta muza była z duszą i mniej ważne jest, czy ona będzie tam technicznie super, wiesz, wymuskana i kurczę, wszystko, czy tam będzie tak poukładane w klocuszki i ekstra. I zależy to też od tego materiału, tak? Bo no jakiś tam materiał, kurczę, popowy, czy jakiś, no kurczę, no to raczej się zwraca na to uwagę, żeby to był radiowy sound, kurczę, a wszystko w punkcik i tak dalej, tak?
Mhm.
Fajne jakieś efekty porobione, bajery na wokalach i tak dalej. A na setę, wiesz, no jest żywioł, no. <laughs> Co ci będę mówił.
Powiedz mi,
Ale to się słyszy. Ja jako live'owiec to powiem ci, no zdecydowanie wolę nagrywać setki, tak? Bo to jest bliższe live, no tak, bo to się czuje tą energię, jak tutaj wchodzą chłopaki i grają nawet próbę, wiesz?
czujesz to, no nie?
I czasem mam coś takiego, że...
Mhm.
Bo tutaj jest też możliwość wynajęcia jakby pomieszczeń na próby. I przyjeżdża dużo kapel, to ja nawet tam czasem siedząc i mając tam jakąś inną robotę, ale słyszę, że kurczę, tu fajnie się dzieje, to biorę i to nagrywam, nie? <laughs> I później chłopakom daję na zachętę, że może przyjadą tutaj, wiesz, nagrać coś, tak?
Świetnie. Dobra, powiedz mi troszkę, bo nagrywasz na setkę, jak rozwiązany masz tutaj system odsłuchowy?
W każdym pomieszczeniu mam wzmacniacze słuchawkowe. Tutaj jest możliwość zrobienia 3 miksów słuchawkowych, w pomieszczeniu bębnów 2 i jeden miks w kabince wokalnej, więc generalnie przy prostych składach jest do ogarnięcia.
Jasne.
Czasami trzeba troszkę pójść na kompromis, że na przykład tam klawiszowiec i gitarzysta.
No to jest oczywiste, a powiedz mi, wysyłasz wielokanałowy dźwięk, czy już miksujesz odsłuch u siebie w reżyserii?
Nie, miksuję tam na żywo, po prostu robię miksy do wzmacniaczy słuchawkowych. Czasami na próbach jest tak, że puszczam tutaj przez te paczki, przez te
Mhm.
Meki puszczam bębny, ale też jest fajnie komfortowo, bo mam je jakoś tam podmiksowane. Puszczam je z takim poziomem, że tutaj nie ma jakiegoś tam łomotu, więc też muzycy dosyć to doceniają, że jest komfort grania. Nie trzeba się mocno tam wykręcać.
No,
Próba nie męczy, bo nie ma tego łomotu z bębnów, nie?
a czy... No bo jednak dobrze przygotowany odsłuch powoduje to, że oni też lepiej po prostu grają, tak?
Tak, im się lepiej gra po prostu.
Dobra, a powiedz mi, czy ten odsłuch masz prosto z komputera, czy z konsoli, którą tam zauważyłem wtedy?
Nie, z C-Impacta mam odsłuch zrobiony, tak.
Czy chodzi mi bardziej o sytuację latencji, bo wiadomo, że czasami musisz tam jakiś użyć wtyczek, tak?
Wiadomo. Tak, ale nie, ja robię ten odsłuch jakby direct z Impacta. A tam jest chyba 12 można miksów zrobić monitorowych, więc jakby nie ma z tym, nie jest, tam są 4 chyba stereofoniczne i 8 mono.
Mhm. Ale monofonicznych. O.
I to wystarcza, no, na takie nagrania na setkę całkowicie wystarczająca sprawa. Każdy dostaje to, co tam chce, potrzebuje więcej tam werbla, stopy.
Mhm.
No tak samo jak na scenie odsłuchy jem, nie?
Mhm. Mhm.
I to komfortowo się gra, no. Tak, myślę, że tutaj naprawdę ci co tutaj jakieś tam próbki robili takich nagrań, to zadowoleni. No.
Zajmujesz się potem miksem, czy wysyłasz ten miks? Jak to wygląda?
To zależy, bo tak, mówię, niektóre z tych nagrań to jest tak, jak mówiłeś, że to są tylko takie poglądówki, tak, że nagramy sobie, zrobimy sobie próbę i nagramy sobie tam jakiś ślad na setę.
Mhm.
Posłuchamy, zobaczymy, co tam robimy źle, co tam tego. To jest, moim zdaniem to jest w ogóle mega fajna rzecz. Ja tu zachęcam wszystkich, którzy chcą, jakby szukają sali prób, gdzie sobie można nagrać to na ślady, bo to jeszcze można sobie naprawdę, jeżeli coś wyjdzie w trakcie takiego grania na żywo, są czasami momenty, których się już nie powtórzy. I każda rejestracja moim zdaniem jest fajna, bo zdarzają się momenty niepowtarzalne. Zażarło, no coś, jakiś riff nam tam wszedł, kurczę, poszło tak, że wow, nie?
Mhm.
I wszyscy mają banana, jest energia, no ale nie nagraliśmy tego i kurde, na drugi raz już to nie wychodzi, nie? A tu jest, wiesz, jakiś zapis czegoś, co jest raz, już nie będzie.
Mhm.
Albo można sobie spróbować to przypomnieć nawet, mając taki materiał nagrany. Więc ja zachęcam tym bardziej, że jakby no nie wiąże się to z dodatkowymi kosztami. Tutaj po prostu ja tam mogę włączyć zapis i takiej próby.
Jasne.
I taka próba Jest, cokolwiek się z tym zrobi, czy ja to będę robił, czy kto inny, no ale jest to nagrane na śladach, można coś z tego tam zrobić, nie?
Jasne. A powiedz mi o mikrofonowaniu, jakie używasz. Czy masz jakieś, czy używasz takie, jakie masz, czy masz jakieś specyfikacje, czy masz jakieś takie swoje koniki, czy zwracasz większą uwagę na to, czy też nie? Czy muzycy to słyszą?
Tak, no mam wybór, ale generalnie ja w ogóle w live'ach też jestem bardzo elastyczny, jeżeli chodzi o mikrofony, bo ja uważam, że jeżeli to jest coś no, totalnie niebadziewnego, tak?
Mhm.
<laughs> To te mikrofony, no taka czy inna niuansik, ja jestem w stanie to zrobić na każdej desce cyfrowej, sobie po prostu zrobić ten sound. Oczywiście są jakieś podstawowe rzeczy, czyli charakterystyki tych mikrofonów czy tak dalej, które jedne przeszkadzają w czymś tam, ale jeżeli to jest set mikrofonów do bębnów, to ja naprawdę nie mam problemu, czy to będzie 600, 604, czy tam 904, czy tam będą to jakieś tam, kurcze, jeszcze inne mikrofony, czy 57.
To potem się okazuje, że to tak.
Nie mam z tym problemu. Mikrofon jest mikrofonem, zawsze można coś tam poprawić. Oczywiście są mikrofony, których nie lubię, bo na przykład stwarzają problemy, tak?
Czyli
I bardziej na zasadzie pojedynczej eliminacji niektórych modeli mikrofonów działam, natomiast nie, na przykład, absolutnie się nie upieram, że to ma być koniecznie to.
jasne. Jeżeli miksujesz, to miksujesz w komputerze, z tego co widziałem.
Tak.
Używasz pluginów, jakieś swoje koniki? Co byś...
Z pluginów. Ja jestem w ogóle fanem pluginów.
Wiem, bo też je używasz na live, ale dobra, dobra, już koniec autopromocji, dobra.
<laughs> Ja ich używam też na live'ach, tak. <laughs> Dobra, jestem fanem, no.
Mówimy tylko o studiu.
No mam sporo, subskrybuję dwa duże pakiety, trzeci potężny mam wykupiony na własność, też tu nie używam celowo nazw firm, ale oczywiście mam. Uwielbiam Channel Strip, no i tu muszę powiedzieć, tak, SSL-owy, ten vocal strip.
No. Vocal strip.
I drum strip SSL-a też jest. Może to się troszkę wzięło z tego, że w wytwórni miałem przez lata dostęp do flagowca tego L500+ i po prostu nauczyłem się w ogóle odpowiada mi brzmienie tego stołu.
Po prostu nauczyłeś się na nim pracować.
Jakby te pluginy bardzo, bardzo dobrze to odwzorowują. No to są świetne wtyki, to po prostu nie ma dwóch zdań. Ostatnim, no z reverbów bardzo lubię Wavesowego H-Reverba, aczkolwiek stosuję go zamiennie tam z Relabem, z klonem LX-a.
Mhm.
I ostatnim takim moim odkryciem jest, aczkolwiek nie jest tani. To jest <laughs> Pro R FabFiltra. No, to jest, jeżeli chodzi o reverby, to jest dla mnie jakiś, kurde, kosmos w ogóle. Ale naprawdę w pluginach można, w tej chwili jest takie zatrzęsienie tych pluginów, że po prostu myślę, że to nie jest dobrze, no bo są tacy maniacy jak ja, którzy po prostu <laughs> wydają pieniądze.
A myślisz, że to jest dobrze czy źle? Wydają pieniądze. <laughs> Wydają pieniądze. Świetnie.
A później używam i tak tam 7, 8, wiesz.
<laughs> No nie, cała lista, gdy to pomagają, pomagają, pomagają pracować, no nie.
No. Bardzo fajny. Jeszcze wracając do pluginów, bardzo fajny i niedrogi jest kompresor taki, który trafiłem niedawno. To jest taki jakby troszkę rozbudowana wersja takiego kompresora OTT. To się nazywa chyba Vinai, gdzie to jest bardzo fajny kompresor czteropasmowy, który ma funkcję zarówno downward, jak i upward, nie?
Znaczy jest dobra rzecz w tej kwestii, że masz dużo tych pluginów, ponieważ jeżeli ktoś przyniesie sesję i ma taką sesję, na jakim programie pracujesz?
Tak, to przeważnie mam. Ja w tej chwili na Reaperze.
Czyli jeżeli mamy sesję zapisaną w Reaperze, przychodzą do ciebie i chcąc dograć coś, to przeważnie wszystkie masz, bo Maciek Mularczyk ma wszystkie pluginy.
Przeważnie te pluginy mam. Nie mam wszystkich pluginów, ale mam ich dużo.
<laughs> Słuchaj Maciek, było nie było.
No. No.
Gdybym był muzykiem, to chciałbym, żebyś ty mnie nagrywał i dał swoje doświadczenie, w mojej sztuce.
Dawaj.
Ja ci dziękuję bardzo za wywiad i gdybym był wokalistką, również chciałbym, żebyś mnie nagrywał. Cześć.
Cześć.